Siedzi tuż obok, długo szuka go wzrokiem, wreszcie znajduje i kwituje sytuację tak. Chodziło chyba o to, że gdy ktoś patrzy dalekowzrocznie, to nie zauważa tego, co tuż obok. Pytanie, czy Andrzej Duda zauważył, kto siedział przy stole i z kim wznosił toast.
Było bardzo rusko i Rusko, no bardzo rusko.
Rusko. Na przyjęciu byli premierzy Węgier i Słowacji. Viktor Orban, przypomnijmy, mówił, że Ukraina nie jest suwerennym państwem. Obaj z premierem Fico odmawiali Ukrainie pomocy i obaj spierali się z Ukrainą i z Unią o rosyjską ropę. Oba kraje nadal ją importują i robią interesy z Rosją. Viktor Orban, gdy pojechał do Kijowa, to potem od razu i bez uprzedzenia odwiedził Putina, co oburzało samego Andrzeja Dudę.
No i to pokazuje niestety, w jakim kierunku zmierza ta polityka zagraniczna węgierska.
Teraz kancelaria prezydenta jakby już nie widziała problemu.
Ta wizyta miała charakter w zasadzie prywatny, bo prezydent Zeman jest obecnie osobą prywatną.
Po pierwsze, Andrzej Duda poleciał tam rządowym samolotem, po drugie polski MSZ odradzał tę wizytę.
Andrzej Duda jest osobą prywatną, a nie prezydentem.
Pan prezydent postanowił postąpić inaczej.
Czym innym jest udział w oficjalnych spotkaniach, choćby na poziomie Unii Europejskiej czy NATO.
A czym innym przyjęcie urodzinowe, gdzie w miłej atmosferze wznosi się toasty także z Andrzejem Babiszem, byłym premierem Czech, który deklarował, że w razie rosyjskiej agresji nie wysłałby wojska z pomocą Polsce. Po krytyce wycofał się z tej deklaracji. Nie wiadomo, co myśli teraz. Andrzej Duda się skompromitował, słyszymy w Sejmie.
Co dzień bliżej końca jego kadencji. Im szybciej ona się skończy, tym mniej będzie kompromitacji.
Sam Miloš Zeman, 80-letni były prezydent Czech, słynął z prorosyjskiej postawy. Po ataku na Ukrainę zmienił zdanie i stwierdził, że szaleńców trzeba izolować. Marszałek Hołownia i tak nie przyjąłby jego zaproszenia.
Dlatego, że jest to bardzo kontrowersyjny polityk, a ja bardzo jednak cenię sobie możliwość wyboru, z kim spędzam różnego rodzaju rocznice.
Tym bardziej, że goście Zemana nie posłuchali jego rady o izolowaniu szaleńców. Są tacy jak prezydent Serbii, o których czytamy, że lawirują między światowymi potęgami, ale na pewno Rosji nie izolują. Czy należy z nimi pić szampana?
Robienie z tego powodu jakiegoś zarzutu uważam za
Hańba!
Jest tylko i wyłącznie tematów zastępczych.
Hańba! Ruski Putin.
Polityk suwerennej Polski mówi o temacie zastępczym, a ten sam mówi zupełnie nie na temat, gdy pytamy o Viktora Orbana. Czy jest przyjacielem Rosji, czy nie?
Największym przyjacielem Rosji w mojej ocenie jest Donald Tusk.
Putin, Putin, Orban,
Ale nie, ja
Ale ja mówię o
Duda, Duda.
Donalda Tuska na tym przyjęciu nie było. Maciej Knapik, Fakty.
Ha, ha.